No cześć, cześć kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie. I czemu ja taka roześmiana dzisiaj jestem? Dlatego, że mam dla Was dwie taniutkie perełki. Dwie tanie perełki, które musicie koniecznie poznać, jeżeli uwielbiacie kawę w perfumach. Jeżeli chcecie pachnieć jak latte na podwójnym mleku. Jeżeli chcecie dużo kawy, dużo mleka, dużo energii z rana, to ten filmik jest dla Was. I teraz tak, moi drodzy. Szykuje się już wkrótce film z perfumami, które mają w nutach kawę. Czyli o perfumach z nutą kawy, takim obszernym materiale opowiem Wam, w takim obszernym materiale opowiem Wam już wkrótce, bo taki filmik planuję i taki filmik za jakiś czas na kanale się pojawi, bo mam trochę perfum z nutą kawy, które uwielbiam i które muszę Wam przedstawić i które muszę Wam pokazać. Natomiast dzisiaj o dwóch perełkach tanich, pięknych, energetyzujących, mleczno-kawowych petardach. To takie małe moje zastrzyki energii. Dlaczego o nich chcę dzisiaj powiedzieć? Bo uważam, że te dwa zapachy zasługują na oddzielny film. Ja ogromną fanką kawowych zapachów nigdy nie byłam. Lubiłam kawę w perfumach, natomiast takie, wiecie, mocno kawowe, konkretne zapachy, jakoś tak, nie że niekoniecznie, ale jakoś nie miałam na nie parcia. Mam w swojej kolekcji dużo zapachów z nutą kawy, które naprawdę bardzo lubię i tak jak mówię, dlatego powstanie taki film. Natomiast, żeby pachnieć na co dzień kawą z mlekiem, tak mocno, mocno, to ja musiałam do tego dojrzeć. I w przeciągu, słuchajcie, ostatniego czasu natrafiłam na dwa produkty. O jednym z nich, a będzie to mgiełka zapachowa, która, kurczę, jest tytanem trwałości, kawowym tytanem trwałości, więc nad jedną z nich, konkretnie mgiełką z Rossmanna, zastanawiałam się już jakiś czas. I ja ją wąchałam, ja do niej podchodziłam, ale tak sobie myślałam, kurczę, czy ja chcę pachnieć jak kawa latte z dużą ilością mleka i cukru? Czy ja wolę gdzieś tę nutę kawy, którą mam, posiadam w swoich perfumach? No i tak, słuchajcie, zawsze podchodziłam, zostawiałam temat. Ale ostatnio wyszłam do Rossmanna i mówię, mam ochotę pachnieć rano jak kawa z mlekiem. Chcę dodać sobie energii. No i słuchajcie, kupiłam. Kupiłam to cudeńko, kupiłam tę mgiełkę, która już od jakiegoś czasu jest wszędzie chyba wiralem, w ogóle cała seria tych mgiełek. I ja się po prostu zakochałam. Ja nie miałam zbyt dużych oczekiwań. Ja sobie kupiłam tę mgiełkę po prostu, żeby rano się spsikać, dodać sobie energii, albo żeby robić z nią jakieś fajne kombo, gdzie chcę, żeby ta kawa mocno się wybijała.
Ale słuchajcie, to jest tak realistyczny zapach kawy z mlekiem, że ja pierdziu, ja po prostu przepadłam. Dodatkowo ta mgiełka jest tak trwała, ja nie wiem, czy tylko u mnie, ale u mnie to jest naprawdę tytan trwałości. Ja ją sobie testowałam z jakimiś tam perfumami i co czułam na koszulce na koniec dnia? Właśnie cafe latte, właśnie tę mgiełkę. Ja wiem, że ją często można dostać na promocjach w Rossmannie. W regularnej cenie kosztuje 40 zł. To słuchajcie, to jest regularna cena, można ją dostać na promocjach. Ja kupiłam właśnie za chyba niecałe 40 zł. Natomiast ona jest warta każdej złotówki. To jest autentycznie piękna kawa z mlekiem, mocna kawa z mlekiem, palona kawa z mlekiem, czyli taka, jaką ja lubię. Bo ja lubię kawkę sobie strzelić z 3 łyżeczek i dodać sobie mleko. Bo ona po prostu pachnie jak cukierki Kopiko. Ja już o niej mówiłam przy okazji mojego vloga i właśnie mówię, kurczę, jak te cukierki się nazywały? Chocapic czy Kopiko? I widzowie mi napisali właśnie, że Kopiko. Cudo, po prostu cudo, naprawdę cudo. I kochani, jak połączycie sobie tę mgiełeczkę, na przykład, bo możecie, żeby było bardziej fajnie, bardziej kremowo, jak połączycie z Bianco Latte albo z Eclair, to ja już w ogóle nie mam pytań. To było moje kombo, które nosiłam wczoraj, które utrzymało się na mnie naprawdę bardzo, bardzo długo, praktycznie cały dzień. Także takie kombo ja Wam tutaj polecam. Tanie, dostępne w Rossmannie i ten zapach naprawdę dodaje energii. To słuchajcie, naprawdę dodaje energii i będzie to kolejny mój motywator. O perfumach, które mnie bardzo motywują, nagrywałam Wam już filmik, także możecie sobie sprawdzić. Natomiast myślę, że ta mgiełka, ten zapach wskoczy też do tego mojego motywującego składu perfum i zapachów. Także Scent of Beauty, Cafe Latte, mgiełka zapachowa, mocna kawa z mlekiem i z cukrem, dostępna w Rossmannie. Ja przepadłam i od tego po prostu zaczęła się moja miłość i ja chciałam więcej. I słuchajcie, znalazłam French Coffee. To jest ta sama marka, co, słuchajcie, Choco Musk. A jak wiecie, tanie arabskie perfumy Choco Musk uwielbiam. Jest to najpiękniejsza mleczna czekolada, jaką posiadam. No i słuchajcie, z tej samej firmy zamówiłam sobie French Coffee. To jest 100 ml i 100 ml wygląda tak. Ja zamawiałam na Allegro. 100 ml wygląda tak, jest przepiękna buteleczka. Tutaj macie nadruk French Coffee. Natomiast 50 są w identycznych buteleczkach jak Choco Musk. No i słuchajcie, ja po prostu nie mam pytań. Ja wiedziałam, że to będzie petarda za nieduże pieniążki. To będzie na takiej zasadzie, że będzie można z tym zapachem fajne kombo robić, tak jak robię to z Choco Musk, albo używać solo. To jest po prostu tak mleczna kawa, jak macie w Koście, jak macie w Starbucksie, mleczna kawusia.
Ten jest bardziej, ta mgiełka jest taka bardziej, jak ja to mówię, oczywiście zadziorna, czyli dużo cukru, mocna kawa, dużo mleka. Tu jest natomiast taka kawka z mlekiem. Na każdym ten zapach będzie wybrzmiewał inaczej. U mnie wybrzmiewa po prostu jak taka kawka ze Starbucksa czy z Costy, którą bardzo, bardzo lubię. Mało tego, słuchajcie, już kocham ten zapach. Wiecie dlaczego? Jak kiedyś mieszkałam w Londynie, to pracowałam w coffee shopie. Na takim markecie owocowo-warzywnym. Tam przyjeżdżałam do pracy bardzo wcześnie i tam robiliśmy taką kawkę. I tam przychodzili wszyscy pracownicy do tego coffee shopu i ta kawka była w takich papierowych, wiecie, kawa na wynos, no w takich papierowych kubeczkach i tam było zawsze dużo mleka i ta kawa smakowała w tym coffee shopie, Dino Coffee Shop się nazywał, i ta kawa tam smakowała inaczej niż wszędzie. To była zupełnie inna kawa, nie wiem dlaczego, była bardzo mleczna, ale miała taki swój specyficzny zapach i te perfumy przywołują mi wspomnienia. Ja jak je powąchałam pierwszy raz, to mówię, kurczę, ta kawa mi się z czymś bardzo kojarzy. I przypomniałam sobie, że w coffee shopie, w którym pracowałam, tak właśnie pachniała kawa. Kawa świeżo zmielona, z dużą ilością mleka, taka kremowa. Jejciu, jakie to jest piękne! Później gdzieś wyczuwam lekki karmel też. Słuchajcie, to jest po prostu raj. Niedrogi raj dla osób, które chcą kawy w perfumach, w zapachach, które potrzebują psiknąć się zapachem, który będzie bardzo taki realistyczny i który bardzo będzie przypominał kawkę z mlekiem, kawkę z cukrem. To są moje dwie propozycje. I tak się zastanawiałam, czy poczekać z nimi i powiedzieć Wam przy okazji właśnie tego filmu, który planuję, czyli o wszystkich moich perfumach i zapachach z nutą kawy, ale później stwierdziłam, że nie ma co czekać, dlatego że to jest naprawdę dobre, w dobrej cenie i bardzo, bardzo dobre. I to są dwa zapachy, które ja autentycznie cały czas teraz używam. I solo, i mieszam je też z innymi zapachami, także no kurczę, nie byłabym sobą, jakbym Wam nie powiedziała i wiecie, wrzuciła je razem z tamtymi zapachami, co uczynię. Na pewno już teraz Wam mówię, że one się w tym całym zestawieniu pojawią, no bo no to jest kawka z mlekiem, nie? No muszą się pojawić. Natomiast stwierdziłam, że tutaj nie ma co czekać. Jestem tak podekscytowana, słuchajcie, że dzisiaj mi się w ogóle Mówię to, co mi po prostu ślina przyniesie na język. Ale uważam, że te dwie kawowe perełki są tak dobre, że po prostu musiałam Wam o nich dzisiaj powiedzieć. Także dajcie mi znać, czy macie, a w szczególności jeżeli macie Cafe Latte Scent of Beauty, tę mgiełkę z Rossmanna, to koniecznie napiszcie mi, czy ona jest na Was trwała, bo ja słyszałam różne opinie. Na mnie to jest tytan trwałości. Jestem po prostu zachwycona. No i dajcie mi znać, czy słyszeliście też o French Coffee. A jak połączycie razem tę mgiełkę i te perfumki arabskie, to już w ogóle jesteście słodką, mleczną kawą. I nie będzie osoby, która za Wami się nie odwróci i nie powie: wow, jak Ty pięknie pachniesz, jak kawa. Także dajcie mi koniecznie znać. Pamiętajcie, ta buteleczka się różni, bo to jest 100 ml. 50 są w takich samych buteleczkach jak Choco Musk. Także takie moje kawowe cudaki. A teraz, kochani, dziękuję Wam już za mile spędzony czas. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli Wy macie jeszcze jakieś tanie, fajne kawowe propozycje, dajcie mi znać na dole. No i za jakiś czas zapraszam Was już teraz, żebyście mieli na uwadze, że film o perfumach z nutą kawy na pewno niedługo się pojawi, a będzie tam naprawdę dużo, dużo fajnych perełek. Także pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki, hej, pa!